O, witam serdecznie. Chciałem się z Wami podzielić wiedzą, może komuś tutaj pomogę. Co robić, kiedy maska się nie otworzy? To jest Audi A3 8P 2005 rok. Więc tak, zaczynamy od samego dołu. Ściągamy wentylatory, które są na cztery śruby. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery śruby mamy. Odkręcamy to. Wtedy mamy super dojście do samego zameczka. Następny punkt to jest, musisz wziąć jakiś drucik i tutaj ten element, jeszcze raz Wam pokażę, tu jest taki cyngiel. O ten moment, tu jest ten cyngielek. Zakładamy drucik na ten cyngielek, ciągniemy do dołu i robota zrobiona. Powodzenia!